Dzień dobry Państwu, Jarosław Banasiak, Klub Konfederacja Ruch Narodowy Lipno. Jak wiadomo, z mojego regionu jest pani wiceminister, która, jest, która była odpowiedzialna za koordynowanie w zakresie monitorowania i sprawozdawczości inwestycji i reform realizowanych przez ministerstwo w ramach K P O. Niestety nie, nie spełniła naszych oczekiwań. Środki pieniężne, które miały, które mogły być rozdysponowane na takie rzeczy jak szpitale, przepraszam, jak fotele do chemioterapii, jak aparaty U S G czy aparatura do podawania leków, zostały jednak, tak jak słyszymy z doniesień medialnych, przekazane na środki dla osób prywatnych, na jachty, na solaria, na różne rzeczy i bardzo bulwersujące sprawy, tak jak klub swingersów. Nie zgadzamy się z tym jako klub Konfederacja. Jest to bardzo bulwersujące. Mieliśmy prawo wierzyć, że pani minister z naszego regionu zadba o nas, o nasz region. Niestety tak się nie stało. Dziękuję.